Aborcja wychodzi już w tej chwili z lodówki, jak otwierasz ją, żeby wyjąć jogurt i jakby już nic nie ma znaczenia.
Nikt nie debatuje o tym, czy wyrywanie ósemki jest y, słuszne. Ale jak jest problem z tą ósemką i trzeba ją wyrwać, to po prostu się idzie na ten zabieg. Podobnie jest z aborcją. To nie jest zabieg, który, który chcesz mieć, bo jest super. Nie jest super. No. Pamiętam, że macica mnie bolała jak y, przy najgorszym okresie razy ileś tam. Y, więc y, to nie było fajne, ale fajne było to, że mogłam nie być w ciąży, w której nie chciałam być.
I ja, i mój mąż, który mi towarzyszył, my się strasznie baliśmy właśnie takich konsekwencji prawnych, że to po prostu nam zrujnuje życie.
Do momentu, kiedy nie, czasami nie potrzebujesz aborcji, po prostu o tym nie myślisz, tak jak ja tak miałam. Właśnie te siedem lat temu to nie, nie, nawet teraz jak sobie pomyślę, to nie mam pojęcia, jak ja w ogóle dowiedziałam się, czy jak, jak, jak udało mi się w ogóle dokonać aborcji i znaleźć jakby pomoc i wiedzieć, gdzie mam jechać i do kogo się zgłosić, bo to, totalnie naprawdę nic nie było na ten temat. W, pamiętam, że chyba w Google wpisałam po prostu Polska, aborcja polska czy coś takiego, po prostu no nie było nic na ten temat w internecie, naprawdę nic. Teraz jest o wiele prościej, no i bardzo dobrze, że teraz możesz na Facebooku polubić fanpage, który ci pomoże, jeżeli masz problem, tak?
Patriarchat, tak, system, nie wiem jak to ująć i nazwać, e, wpierdolił w takie poczucie winy wieczne e, i w taką, e, w taki obowiązek kontroli swojej płodności, tak? Nikt nie mówi facetom, weź się kurwa bzykaj zawsze w gumie, weź się, weź sobie zrób wazektomię za dwa koła, rozumiesz?
Po zabiegu odetchnęłam i byłam w stanie powiedzieć sama do siebie, że mogę wrócić do swojego życia. Nic się we mnie nie złamało, nic się we mnie nie zmieniło i to było okej.
Jakby ktoś podszedł do mnie na ulicy, zapytał się mnie, czy miałam aborcję, nie miałabym mu, nie miałabym żadnego problemu, żeby mu powiedzieć, że tak, miałam aborcję i że jakby możemy o tym sobie porozmawiać. I to jest fajne.
Ja mówię otwarcie. Miałam aborcję. Nie żałuję mojej aborcji. Nie przeproszę nigdy za moją aborcję.